No i super. I mamy wszystko poukładane, mamy tę wartość, tę funkcję wartość pipsa i ją po prostu wykorzystuję tutaj. Czyli w tym wypadku, jeżeli ja odpalam to na euro-dolarze, no to wtedy mi przelicza wartość pipsa jako pips oblicza jako czwartą cyfrę po przecinku. Jeżeli odpalam to na USDJPY, przelicza mi to wtedy jako drugą miejsce po przecinku, a jeżeli odpalam na jakimkolwiek instrumencie, gdzie jest na przykład, gdzie nie ma żadnych cyfr po przecinku, albo na przykład występuje jedna cyfra po przecinku, no to wtedy mi jakby zwraca już tutaj całościowo te wartości. To jest wtedy w tym momencie jeden pips. Czyli w tym momencie, jeżeli na przykład odpaliłbym tą transakcję na DAX-ie, no to w tym momencie nie będę musiał zastanawiać się, ile to jest tak naprawdę pips na DAX-ie. Po prostu będzie wtedy zwracał mi wartość punktową, czyli jakby cały punkt to jest wtedy ta wartość tego pojedynczego tak, pipsa, tak, w tym momencie wartość tego pipsa punktu. Ok. No dobra. Czyli sprawdzamy jeszcze raz F7, Bollinger strategia, 0 błędów, 0 ostrzeżeń, wszystko jest w porządku. No dobrze, czy w takim razie można powiedzieć, że nasza strategia już tutaj została w pełni skonstruowana? No prawie. Prawie została nam w pełni skonstruowana, prawie już można powiedzieć, że wszystko jest w porządku. Została oczywiście jeszcze kwestia tego, co w przypadku, gdy mamy na przykład bardzo silny ruch, gdy mamy bardzo silny ruch wzrostowy. Czyli na przykład w momencie, gdy zamyka nam, może to akurat nie jest przykład bardzo silnego ruchu, ale o, tu jest bardzo dobry przykład. Jeżeli przebija się cena poniżej wartości, przebija się poniżej dolnego Bollinger Bands, no to w tym momencie, jeżeli na przykład zamyka nam na stop lossie zlecenie, no to automatycznie po zamknięciu na stop lossie powinien nam otworzyć kolejną pozycję długą. Kolejną pozycję długą, ustawiamy stop loss, zamyka. Jeżeli dalej jest poniżej dolnej bandy, otwiera nam kolejne. No i to jest jakby najczęstszym błędem, że powoduje, że dochodzi do tego typu sytuacji, gdzie widzimy, że strategia po prostu notorycznie przynosi stratę, ponieważ zamykamy jedną pozycję długą i za chwilę otwieramy kolejną. Właściwie w tej samej sekundzie, kiedy dochodzi do zamknięcia, już otwieramy nową i nową i nową, a tak naprawdę wystarczyłoby, nie wiem, przeczekać ten okres, ewentualnie sprawdzić, czy dać na wstrzymanie, może zaczekać, aż się ten cały jakby ruch spadkowy skończy. Jak to można zrobić? Można zrobić na wiele sposobów. Jednym tak naprawdę z pomysłów, sposobów, jaki możemy zrobić, to jest po prostu sprawdzenie, kiedy doszło do zamknięcia ostatniej pozycji i na przykład nieotwieranie pozycji przez jakiś czas, nawet mimo jak się dany sygnał akurat ukształtuje.
Ok, no i więc w jaki sposób to należałoby zrobić? No w tym momencie należałoby tak naprawdę stworzyć pewną funkcję, czyli jakby kolejną funkcję tworzymy, która ma na celu obliczyć nam czas ostatniego zamknięcia. No i w tym momencie, gdy mówimy już o czasie, o kiedy doszło do zamknięcia ostatniej pozycji, no to musimy użyć typu datetime. Nazwę tę funkcję czas ostatniego zamknięcia. On będzie składał się z dwóch argumentów. Wartość typu string, czyli wartość tekstowa, string symbol, a drugi argument będzie typem integer, czyli liczby całkowitej, typ pozycji. OK. Dwa nawiasy klamrowe, otwarcie, zamknięcie. OK. Jaki tak naprawdę może być ten typ naszych pozycji? If. Otwieram if i tabulator, wtedy mamy taki, można powiedzieć, skrót do tworzenia tego operatora if. Pojawia się warunek wewnątrz nawiasów. No i oczywiście otwarty, zamknięty nawias. Naszym warunkiem będzie, gdy typ pozycji równa się open buy limit, open dolny podkreślnik buy limit, no to chcemy, by wartość tej funkcji zwracała wartość 0. Właściwie możemy tak samo się pozbyć tutaj tych nawiasów klamrowych, bo mieścimy się w jednej linijce. Co ma tak naprawdę to na celu? Ma na celu to, że w momencie, gdy typ pozycji, tak naprawdę ostatnia pozycja złożona jest buy limitem, no to w tym momencie zwraca nam wartość 0, no bo nie interesuje nas to, czy ostatnio jakby zamykaliśmy zlecenie buy limit, czy jakby anulowaliśmy zlecenie buy limit. Zupełnie nas nie interesuje. Interesuje nas tylko i wyłącznie otwarte zlecenia. W związku z tym, jeżeli na przykład eliminujemy buy limit, no to musimy w takim razie skorzystać z opcji, że gdy typ pozycji równa się buy limit, albo typ pozycji równa się sell limit.
Takie dwa, te akurat znaki, jakby tutaj takie dwa pionowe słupki, one oznaczają w tym momencie albo. Tak jak na przykład tutaj mieliśmy, gdy wartość liczb po przecinku wynosi 3 bądź mniej i gdy wartość po przecinku wynosi więcej niż 1. Czyli 2 i 3. Czyli w tym momencie jakby zwraca, w momencie gdy jest 2 bądź 3, wtedy nam zwraca 0,01. A w tym wypadku, jeżeli jedna z tych, jeżeli było buy limit albo sell limit, to zwracamy 0, ponieważ to nas w tym momencie nie interesuje. I tak samo, gdy typ pozycji równa się open buy stop albo typ pozycji równa się open sell stop. W takim wypadku po prostu nam zwraca 0, tak? Nie jest nam w ogóle w tym momencie potrzebne. Ok. Datetime last close. Chcemy, by ta funkcja zwracała nam wartość last close, ostatniego jakby zamknięcia. Więc stworzyłem po prostu stworzyłem zmienną, nazwałem ją last close, typu datetime i wartość wynosi 0. W tym momencie tworzę pętlę for int i równa się orders history total minus 1 i większe bądź równe 0 i minus minus. Co tak naprawdę w tym momencie stworzyłem? Stworzyłem pętlę, gdzie przypisałem wartość i. I po prostu tworzę jakby, można powiedzieć, tworzę taką zmienną i, o wartości i. I wartość wynosi jakby wartość ogólnie wszystkich jakby zleceń, które history total, czyli tych wartość jakby ostatniej, można powiedzieć, ostatniego orderu z historii, minus 1. Y trwa ta pętla tak długo, dopóki y jest większy bądź równy 0, czyli w tym momencie, jeżeli tak naprawdę w tym history total wartość ogólnie tych orderów wynosiła 0, to zwróci nam wartość minus 1, czyli ta pętla po prostu nie zadziała. W przypadku, gdy zwróci nam wartość 1, no wtedy i równa się 0, czyli automatycznie możemy uruchamiać naszą pętlę, która, znaczy pętla, zadziała, po prostu będzie miała jedną iterację. OK. I w tym momencie wpisujemy if order select order select i, czyli właśnie tutaj korzystamy z tej stworzonej zmiennej, przecinek select by pos, czyli segregujemy je po pozycjach, mode trades. Ok, to ten będzie zbędny, gdyż zaraz znowu wrzucamy if symbol równa się order symbol i albo symbol równa się tutaj pusta, pusta można powiedzieć wartość i typ pozycji równa się order type albo typ pozycji równa się -1. Ok, i to wszystko to oczywiście też wrzucam w nawias, że ta bądź ta musi być prawdziwa. Te zmienne muszą zaistnieć, być prawdziwe. Któraś z tych, tak samo jak któraś z tych. I w tym momencie całość muszę też oczywiście umieścić w nawias. I gdy to zaistnieje, wówczas wybieramy if order close time jest większy niż last close, czyli niż ta wartość, wówczas last close jest równe order close time. Ok, no właściwie możemy też pozbyć się tych nawiasów klamrowych. I następnie return last close.
Teraz następnie układam, żeby ładnie wszystko wyglądało. Ukształtować kod źródłowy, skompilować. Typ pozycji. A, no tak, typ pozycji tutaj musimy jeszcze ustawić, równa się -1. Dobra. Czemu wartość równa się, typ pozycji równa się -1? Generalnie dlatego, że wartość orders type, możemy nawet skopiować to i wrzucić w MQL4 references, zwraca wartość typu integer, czyli mamy 0, 1, 2, 3, 4, 5. Jakby w tym wypadku nie ma czegoś takiego jak wartość -1 dla właśnie order type. Dlatego też automatycznie jakby ustawiona jest wartość -1, żeby nie wprowadzało w błąd, bo jak wybierzemy na przykład 0, to automatycznie będzie traktowało, że wyszukujemy otwarte pozycje długie. To jest nieprawda, co generalnie jest nieprawdą, bo szukamy jakby czas ostatniego zamknięcia. Ok, no i mamy już wreszcie ten last close. I co teraz tak naprawdę powinniśmy zrobić? Powinniśmy w tym momencie stworzyć wartość, dzięki której będziemy mogli odwołać się do tego naszego czasu, tej zmiennej datetime i porównać, czy minęła określona liczba czasu. Ok, no jak to robić? Czy w tym momencie powinniśmy jakoś dodawać, odejmować wartości jakby czasowe, typu gdzie mamy wartość datetime, czyli jakby daty, gdzie mamy zapisany dzień, miesiąc, rok. No tutaj to może być trochę zawiłe, więc warto by może stworzyć z zmienną typu long. Możemy ją nazwać przykładowo czas ostatniej transakcji albo czas ost tran. I to będzie de facto czas ostatniego zamknięcia. Czas ostatniego zamknięcia. Otwieramy, zamykamy nawias, średnik. OK. Co tak naprawdę w tym momencie zrobiłem? Stworzyłem zmienną czas ostatniej transakcji, która jest typu long. Typu long to jest, można powiedzieć, typ typu integer, gdzie widzimy, że wartość, którą może reprezentować, jest dosyć spora. Przedział tak naprawdę mamy, przedział, jakim możemy wybrać daną liczbę, jest dosyć ogromny. A po co mi aż takie wartości?
Generalnie dlatego, że jeżeli ja chcę przedstawić jakby w momencie, gdy na przykład wpisuję wartość long i następnie przypisuję zmiennej odwołującej się do funkcji typu datetime, czyli data czas, to w tym momencie przeliczane jest mi to na sekundy. Czyli w tym momencie czas ostatniego zamknięcia pokazuje w sekundach czasu platformy, a dla czasu platformy jakby liczone jest od początku 1970 roku. Stąd widzimy, że te wartości są ogromne, jeżeli właśnie chodzi o liczenie to w sekundach. Więc tak samo tworzę long i w tym momencie niech będzie czas bieżący, to się równa time current. Otwieram, zamykam nawias. Czyli odwołuję się do time current, też datetime. Sprawdza jakby ostatni czas czasu serwera, czyli jakby w momencie, gdy serwer jakby był aktywny, pokazuje ostatni czas. No, w momencie, gdy oczywiście działamy coś na rynku, jesteśmy w trakcie tygodnia, no to będzie pokazywał nam obecny czas. W momencie, gdybyśmy na przykład odpalili w niedzielę po południu, no to wtedy zaprezentuje nam czas piątku wieczór. No dobra, i co teraz dalej? Long. Niech będzie czas minął. To się równa. To się równa czas bieżący minus czas ostatniej transakcji. W tym wypadku tutaj obliczamy różnicę między tą wartością a tą wartością, też liczona w sekundach. I następnie tworzę wartość typu boolean. Wartość boolean niech będzie czas. Albo nie, można otwierać. Jest wtedy, gdy czas minął, czyli ta wartość jest większa niż na przykład niech będzie to niż co? Input, int, minuty między zleceniami. Jest większy niż minuty między zleceniami razy 60. Bo to będzie prezentowało mi w sekundach. Będzie prezentowało mi w sekundach, a ja będę tutaj miał liczone w minutach. Mogę ustawić sekundę, ale jest to, myślę, trudniejsze do obliczenia. Więc wpisywać jako parametr wejściowy w sekundach, no to w tym momencie musimy zawsze przeliczać i zastanawiać się, czy chcemy, by minęło 1800 sekund, czy może jakaś inna wartość. A tak po prostu wpisujemy minuty, następnie ten wynik mnożymy razy 60. Ok. No i tutaj mamy właśnie już stworzone, można powiedzieć, wszystko to, co chcielibyśmy, by się zawierało. Ok. Czego tak naprawdę w tym momencie brakuje? Co można by dodać do tego całego naszego kodu? Przede wszystkim fakt, że void on tick jest to funkcja, która właściwie działa co tick. I w tym momencie, jeżeli ustalamy ask mniejszy od dolnego BB i on otwiera pozycję i po jednym tiku on dalej jest poniżej tego Bollinger Bands, znowu otwiera i znowu, i znowu, i znowu. I to może być trochę męczące, irytujące, a w bardzo prosty sposób możemy tego uniknąć. Mianowicie otwieramy if orders total jest mniej niż 1 i dodatkowo można otwierać, czyli ta wartość boolean zwraca nam wartość prawda, bo to jest wartość boolean, zwracają dwie wartości, prawda bądź fałsz. Jeżeli zwraca fałsz, znaczy, że czas jakby nie minął wystarczający czas między zleceniami. Okay? I tu już musimy wszystko dać w nawias klamrowy, ponieważ widzimy, że znajduje się wewnątrz tego polecenia więcej niż jedna linijka. OK. F7 kompilujemy, wszystko się zgadza. Ok, wspominałem też wcześniej odnośnie co w przypadku. I oczywiście, zanim przejdę do kolejnego wątku, tutaj widzę, że zmieniłem oczywiście przy wartości stop lossa na wartość pipsa, ale przy TP już tego nie zrobiłem, więc muszę zrobić to samo. W ten sposób zawsze by mi przeliczało 0,0001, co nie jest zgodne z naszymi założeniami. No dobra. Ok. No dobrze, w takim razie wspominałem oczywiście wcześniej odnośnie sytuacji, gdy na przykład handlujemy na złocie, bo chciałbym na przykład przetestować tę strategię na eurodolarze, chciałbym przetestować ją na Chciałbym przetestować ją na DAX-ie, na złocie. Ok, i teraz pytanie, czy wolumen ma być ten sam dla każdego instrumentu? Myślę, że może być ten sam. Nie muszę go wrzucać w zmienne, w parametry wejściowe. Nawet tu podpiszę, że to są parametry wejściowe. To jest jakby dwa slashe, to jest komentarz. Mogę tutaj dopisać wejście long, wejście short. Mogę jeszcze dodatkowo oczywiście dorzucić, że w tym momencie otwiera, gdy orders total jest mniej niż 1, czyli jakby nie ma żadnych otwartych pozycji i minął odpowiedni czas między właśnie zleceniami, no to otwiera, jeżeli oczywiście spełnione są te warunki, to otwiera pozycję. W sytuacji, gdy żaden z tych warunków nie jest spełniony, else return. I w tym momencie dojeżdżamy tutaj i wracamy z powrotem na sam początek. I co tick będzie nam sprawdzało, czy dane wartości są prawdziwe. A wracając tutaj do tej kwestii, o której wspominałem wcześniej, czyli co w sytuacji, gdy chcemy otworzyć pozycję na złocie. Ok, chcemy otworzyć pozycję na złocie, ale chcemy, żeby w tym momencie wartość była inna. Była inna wartość wolumenu. If symbol równa się, wpisujemy, musimy wpisać dokładnie tak, jak jest wpisany u danego brokera, czy jest wpisany jako gold, czy jako co, nie, wpisany jest jako XAU USD, dolny podkreślnik ECN. Dwa cudzysłowia, XAU USD ECN wolumen równa się 0,01. Kształtujemy F7. OK. Wychodzi na to, że mamy wszystko wpisane tak, jak powinno być wpisane. Mamy parametry wejściowe. No i super. I generalnie w ten sposób można powiedzieć, że mamy stworzonego Expert Advisora, który otwiera pozycję, gdy Pozycję krótką, gdy cena będzie powyżej górnej bandy Bollinger Bands, otwiera pozycje długie, gdy cena będzie poniżej dolnej bandy Bollinger Bands. Jednocześnie mamy możliwość ustalania, ile chcemy, by czasu minęło między zamknięciem jednej pozycji a otwarciem drugiej pozycji. No i w ten sposób na przykład w momencie, gdy mamy jakieś silniejsze zejście, no to na przykład chcemy na przykład poczekać, zanim będzie wygenerowany kolejny sygnał. Z doświadczenia wiem, że czy w automatycznym tradingu, czy w manualnym tradingu bardzo często może dochodzić do takich sytuacji, gdzie po prostu za szybko chcemy się odkuć, no i w tym momencie tracimy niepotrzebnie lwią część naszego kapitału. No i oczywiście zdaję sobie sprawę, że dla wszystkich osób, które pierwszy raz widziały, w jaki sposób tworzy się Expert Advisora, może to się wydawać nieco zawiłe. Dlatego też serdecznie zapraszam na szkolenie dotyczące programowania w języku MQL4. Zapraszam serdecznie, link jest w opisie, można tam się zapisać i wykorzystać oczywiście promocję, która jest oczywiście dołączona do tego linku i za właściwie kilkadziesiąt złotych zapisać się na szkolenie, dzięki któremu będziesz mógł sam indywidualnie tworzyć tego typu Expert Advisory. A w kolejnym nagraniu przetestujemy, jak ta strategia, którą stworzyliśmy, sprawdza się na danych historycznych.